Microsoft kupuje elektrownię jądrową. Nvidia wycofuje powoli R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt ze sklepów, a twórcy Palworld zostali pozwani, ale nie wiedzą za co. Wróciłem z długiego wyjazdu, będę na P G A, mam dziś urodziny, jest druga w nocy, a ja nagrywam NewsTech, część druga, wasze technologiczne podsumowanie tygodnia. A ty, jeśli czujesz się samotny, a na twoim profilu nikt nie zostawia polubień, to możesz stać się gwiazdą dzięki A I. I nie chodzi o filmiki z tym lektorem.
Losowe ciekawostki, które rozwalą ci mózg.
Tylko o apkę Social A I, która zaprzecza social media. Tworzysz milionowe konto jak na Twitterze i wrzucasz posty, a boty A I piszą ci komentarze i możesz z nimi wchodzić w interakcję. Póki co apka jest dość ograniczona, ale zarazem to bardzo ciekawy eksperyment, dlatego stwierdziłem, że o niej wspomnę. Żadna z twoich złotych myśli nie pozostanie obojętna w internecie. Też wam jedną zostawię. Otóż papugi były pierwszymi zwierzętami zapewniającymi emocjonalne wsparcie piratom. Pomyślcie o tym. Jak kiedyś bitcoin kosztował czterdzieści dwa złote, to ja postanowiłem tego dnia kupić sobie wielką pizzę. Dziś kosztuje ponad dwieście czterdzieści tysięcy, a jestem gruby i bez pieniędzy. A ostatnio jednemu gościowi ukradziono cztery tysiące sześćdziesiąt cztery bitcoiny o rynkowej wartości dwieście czterdzieści trzy milionów dolarów, czyli prawie miliard złotych. Wyciekło w ogóle ponoć nagranie tych złodziei z całej akcji.
Oh my god! Oh my god!
Jak przygotowywałem tego newsa, to dwóch z trzech złapano, natomiast Konop wspomniał o tym newsie, jest już aktualizacja, ponoć trzech zatrzymano i udało się, no nie powiedziałbym odzyskać wszystkie pieniądze, bo tam wchodziły w grę kupowanie różowego Lambo, torebek, żeby przypodobać się płci przeciwnej. Tak czy siak, zobaczcie u Konopa, wszystko ładnie opisał. Na co wy wydalibyście takie pieniądze? H T C żyje. Choć po zakończeniu produkcji uwielbianych przez miliony telefonów nie do końca wiadomo, czym się zajmuje, a przynajmniej tak się głośno o tym mówi. No na przykład wypuszczają nowe gogle wirtualnej rzeczywistości. H T C Vive Focus Vision. Z rzeczy ciekawych mogą śledzić ruch naszych oczu, co można przenieść na swojego wirtualnego awatara. Dodatkowo auto I P D, czyli w goglach V R to automatyczne ustawienie odległości między środkami źrenic oczu użytkownika, co ułatwi dzielenie się headsetem, bo każdy ma trochę inny rozstaw źrenic. Trakowanie dłoni z dwudziestosześciopunktową precyzją, czy dwie kamery na froncie dla mieszanej rzeczywistości i sensory głębi, które pozwolą na wirtualną interakcję z otaczającym nas światem. Więcej na Vive kropka com. To raczej pro headset. Tańszą alternatywą są na przykład Questy od Mety. Po średnio przyjętej zapowiedzi PlayStation pięć Pro szybko pojawiła się informacja o bardzo limitowanej edycji tej konsoli na trzydziestolecie marki. Sony PlayStation, zmiana kodu na trzy z przodu i nastąpi to już trzeciego grudnia. Będzie P S pięć, P S Pro, pad DualSense, DualSense Edge, stacja ładująca, zaślepka na napęd czy portal. Ale najbardziej podoba mi się przewód U S B z końcówką, taką samą jak w pierwszym padzie DualShock. Szczerze to wolałbym konsolę właśnie w takim wydaniu, bo przypomina mi dzieciństwo. Jej wygląd to powrót do Arkadii dni dziecięcych. To akcja marketingowa, czy może chęć odwrócenia uwagi od ceny P S pięć Pro? No bo trzeba pamiętać, że wersja limitowana będzie mocno limitowana. dwanaście tysięcy trzysta sztuk. Jak oni robią sto milionów sprzedanych sztuk, to to jest Kropla. I jak wracałem dzisiaj z Poznania, to był jeszcze jeden news z Sony. Będą jeszcze trzy nowe kolory, które się nazywają Chroma Collection.
Ty, to ty masz urodziny w tym samym dniu, co, kon- co Counter-Strike dwa.
Co Google? C S dwa wyszedł dwudziestego siódmego września?
Tak. Tak, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Kolejny news. Counter-Strike dwa obchodzi swoje pierwsze urodziny. Nie tylko, bo Google też ma urodziny, więc jak ja dzisiaj wchodzę sobie na google kropka p l, to wiesz co jest? Tryb ciemny i nie mam tutaj dudla. <laughs> Zawsze pod górę. Jabłko iPhone szesnaście zwykły może być ciekawszy niż wersja Pro. A grupa iFixit, z których zestawów sam korzystam. Gdzie jest mój iFixit? To oni pierwsi na to wskazali. Normalnie akumulatory w telefonach były przyklejane, co utrudniało na przykład ich wymianę. Natomiast Apple w końcu idzie w stronę ułatwienia napraw i zastosowali nowy rodzaj kleju, który potrafi się rozkleić po przyłożeniu do niego napięcia elektrycznego. Działa to na tyle dobrze, że nawet zwykła grawitacja jest w stanie sprawić, że ten akumulator odpadnie. Oczywiście po przypuszczeniu napięcia, a nie, że sam się rozkleja. Być może to technologia od firmy Tesa, którą ta firma pokazała w swoim wideo Debounding on Demand Electrical Release. Jest to o tyle ważne, że najczęściej to właśnie akumulator, wymienna bateria, ona stanowi największe zagrożenie przy samodzielnych naprawach, bo najprościej jest ją uszkodzić i doprowadzić na przykład do pożaru. Aby w ogóle zrobił poradnik, jak taką baterię wymienić, to jest niecodzienne. Tak jak ty nie możesz używać sześćdziesięciowatowej żarówki. W sumie sześćdziesiąt można. Tak Microsoft leci po całości. Chcą kupić wyłączny dostęp do elektrowni jądrowej, a dokładniej do ośmiuset trzydziestu pięciu megawatów energii elektrycznej. Zapytacie, czy do kopania kryptowalut? Otóż nic bardziej mylnego. Podpisali umowę o reaktywacji zamkniętej elektrowni jądrowej, ale to nie byle jakiej, tylko Three Mile Island, gdzie miał miejsce najpoważniejszy wypadek w historii działalności komercyjnych elektrowni jądrowych w U S A. Spoko, mimo wszystko to była bardziej P R-owa wpadka niż bezpośrednie zagrożenie dla ludzkości. Jako takie nasze najbliższe porównanie. W Czarnobylu nastąpiła eksplozja, a tutaj, jak dobrze rozumiem, to osłona reaktora nie została naruszona i posprzątali w kontrolowanych warunkach. Nikt nie zginął i raport rządowy wykazał, że nie wzrosła zachorowalność na raka u lokalnych mieszkańców. A wszystko po to, żeby producent oprogramowania mógł zasilić swoje centra danych A I. Tyle prądu mogłoby zasilić ponad osiemset tysięcy domów, co pokazuje, ile nowa technologia zużywa rzeczywiście energii. A wiecie, ile energii zużywa jedno wyszukanie w Google? O jabłku znowu. Komisja Europejska znów próbuje pluć ich psuć ich wielkie plany.
Cóż.
Kto przespał, to na iPhone'ie można już wgrać Epic Store'a i grać w Fortnite'a. A oto toczyły się spory latami. A teraz chcą poprawić interoperacyjność iOS.
Że co?
W skrócie chcą na mocy ustawy o rynkach cyfrowych wspólnie z Apple wypracować to, żeby urządzenia Apple działały lepiej z urządzeniami innych firm i z tego co rozumiem vice versa. Pytanie, czy to zatrze na przykład granicę pomiędzy... O, a, o, nie wspomniałem o tym. Po ostatnim odcinku stwierdziłem, że wezmę i jestem w trakcie przygotowywania Dość poważnej i długiej, a zarazem ciekawej recenzji.
Ty, ale strasznie dużo urodzin w tym odcinku.
Bo teraz kolejne urodziny Logitech. Tym razem dziesiąte Logitechowego modelu myszki G pięćset dwa uwielbianego przez wiele graczy na całym świecie. Mam nawet taką myszkę w wersji IKEA Edition. W wersji limitowanej, zgodnie z nazwą modelu, powstaną jedynie pięćset dwie sztuki. Jak zdobyć Logitech G pięćset dwa plus X?
Nie, X plus A L Edition.
Jak ją zdobyć? To kawałek historii, świętowanie dziesięciu lat doskonałości w grach i obietnica kolejnych, jak to mówi Logi na swoim blogu. Nie da się jej kupić, może być przyznana albo podarowana przez Logi bezpośrednio dla partnerów, albo dla członków społeczności.
Na całym świecie.
Na całym tak. Verge podaje, że już rozdali dziesięć takich sztuk myszki na swoim Xie, więc to jest może moment, w którym powinniśmy wszyscy zacząć śledzić sociale Logitecha. Kojarzycie grę Palworld?
No ta podróba Pokemonów.
No i oto jest pozew, a oni nie wiedzą czemu. Sprzedała się w milionach egzemplarzy i biła rekordy popularności na Steamie. Ze względu, Mati, na swoje wyjątkowe podobieństwo do świata Pokemonów, mm, The Pokémon Company i Nintendo wniosły pozew przeciwko twórcom Palworlda.
Bardzo wyjątkowe.
Rozumiem, dbają o swój intelektualny dobytek, ale pozew dotyczy naruszenia patentów. Jednak Pocketpair, firma odpowiedzialna za development, jak to nazwałeś?
Podróba Pokemonów.
Wyjątkowe podobieństwo. Wydała oświadczenie, że nie są świadomi konkretnych patentów, o które chodzi i nie wiedzą, co zrobić. Według komunikatu prasowego Nintendo powodem pozwu jest rzekome naruszenie przez Pocketpair wielu nieujawnionych jeszcze patentów. Szczegóły pozwu nie zostały jeszcze ujawnione, więc ostatecznie nie wiemy jeszcze, o które patenty chodzi, a według oświadczenia Pocketpair to Pocketpair też nic nie wie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ta firma zamiast dalej rozwijać swój tytuł i sprawiać, że na twarzach graczy pojawią się kolejne uśmiechy, będzie musiała część swoich zasobów przeznaczyć na to, żeby walczyć w wielkiej prawniczej, korporacyjnej maszynie. Coś o tym wiem. Wszystko wskazuje, że już niebawem możemy się spodziewać nowych R T X-ów z serii pięćdziesiąt. Pamiętacie serię czterdzieści? Wrzuciliśmy akurat na jej temat odcinek idealnie pod koniec roku, jedenastego października. A teraz trzy D Center wrzuca info o tym, że ceny R T X-ów cztery tysiące dziewięćdziesiąt w Niemczech i Austrii wzrosły, a dostępność w niemieckich sklepach maleje. Może to wskazywać, że nie ma już dostaw cztery tysiące dziewięćdziesiąt i to jest wyprzedawanie po prostu leżaków magazynowych. Nvidia nic na ten moment nie ogłosiła, ale znani są z tego, że biorą z zaskoczenia. I dbają o to, aby przejście produktu podczas zmiany generacji odbyło się z maksymalną wydajnością, bez większych zapasów starej generacji, bo w przeciwnym wypadku musieliby polecieć po marży na promocjach. Mówiło się też ostatnio o rzekomym zakończeniu produkcji tego topowego modelu, co by się idealnie składało z tym, o czym dzisiaj słyszymy. Czy w jego miejsce wejdzie topowy i mocno wyczekiwany model R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt? Obstawiacie też październik, czy może targi C E S w styczniu w Las Vegas? Jeszcze info z ostatniej chwili. Otóż pojawiły się przecieki na temat R T X-ów pięć tysięcy dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt.
Pierwsza ma mieć pamięć trzydzieści dwa gigabajty, G D D R siedem oraz jeszcze większe zapotrzebowanie na zasilanie sześćset watów względem czterystu pięćdziesięciu, jakie było przy cztery tysiące dziewięćdziesiątce. A R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt ma mieć szesnaście giga pamięci G D D R siedem, czyli tyle, ile obecnie ma cztery tysiące osiemdziesiąt Super i podobnie jak w dziewięćdziesiątce ma pobierać czterysta watów względem trzystu dwudziestu, jak w obecnej generacji. Czy to oznacza, że komputery będą się grzać bardziej teraz przez kartę graficzną? Być może. Z dobrych informacji zieloni w końcu mają dodać DisplayPorta dwa jeden A U H B R dwadzieścia. Skomplikowana <laughs> nazwa, ale już kiedyś tłumaczyłem, o co chodzi z tymi DisplayPortami. Ciężka sprawa. I według przecieków pokaz nowej generacji powinien odbyć się na targach C E S w Las Vegas w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc być może rozsądnym będzie zakup ultramocnej jednostki na poświętach. Jestem ciekaw. Nintendo jest znane, że ich konsole są idealne na lata. I taki jest Nintendo Switch jeden według Nintendo, który premierę miał już w dwa tysiące siedemnastym roku, więc nie jest to świeżynka. Choć pojawiły się inne alternatywne wersje, takie jak wersja z Joy-Conami, których się nie da zdjąć, albo wersja z ekranem O L E D, to każdy czeka na drugą wersję Nintendo Switch dwa, o której plotek było bardzo sporo, ale teraz wypłynęło pewne zdjęcie. Możliwe, że pokazuje obudowę pierwszego prototypu nowej wersji nazwanej póki co przez wszystkich Nintendo Switch dwa. Ma mieć ośmiocalowy ekran z małymi ramkami i cały system ma się składać z czterech elementów. Konsola, lewy i prawy Joy-Con oraz stacja dokująca. Teoretycznie według tej wizualizacji ma być także port U S B na górze, na dole i inne przyciski, dodatkowe rzeczy, a cała specyfikacja wyświetlam wam ją po prostu na ekranie, jeżeli ktoś jest mocno zainteresowany. Natomiast przewidywana premiera to drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Też ciekawa sprawa jest taka, że na prawym Joy-Conie zaraz pod Home'em jest jakiś dodatkowy przycisk. Jestem ciekaw, do czego on będzie służyć. Będę śledzić temat, a jak się czegokolwiek dowiem, to was koniecznie powiadomię. Na koniec jeszcze smutna informacja, bardziej ze świata popkultury. Otóż fani Harry'ego Pottera w tym momencie ze smutkiem podnoszą swoje różdżki do góry. Kto jest fanem Harry'ego Pottera, ten będzie wiedział, o co chodzi. Bo odeszła niestety wybitna aktorka znana z serii Harry Potter jako profesor McGonagall i świetnie wspominam jej postać, jej surowe podejście do uczniów, a zarazem tą sprawiedliwość i ciepło takiej doświadczonej życiem mądrej osoby. Coś czuję, że ta siedmiologia w sumie ośmiu filmów o Harrym Potterze nostalgicznie zostanie przeze mnie obejrzana, ale myślałem, że warto jest o tym wspomnieć, bo to była postać, która nas kreowała. Była naszą nauczycielką, można powiedzieć. A zarazem ta, ta odgrywana postać była takim rodzajem nauczyciela, surowym, ale sprawiedliwym. Taka, wiesz, super. Chciałem o tym wspomnieć, bo Harry Potter i cała ta seria jest bliska memu sercu. Pierwszą grę z uniwersum Harry'ego Pottera kupiłem za odłożone pieniądze. To była moja pierwsza gra kupiona na komputer na płycie D V D w jakimś markecie. Namówiłem rodziców, powiedzieli, dobra, pozwalamy ci, wydaj te pieniądze, nie? I wtedy sto czterdzieści, sto trzydzieści dziewięć złotych chyba poszło. Kamień filozoficzny. Bardzo toporne poruszanie się w tej grze.
A wiesz, ile śledzi już uzbiera na swojej zbiórce?
No ostatnio było czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa.
To nie.
Ile?
Trochę mniej.
sześćset sześćdziesiąt pięć.
Prawie sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy. Dodał też kolejne kalewe kamienie milowe, dokładnie.
Kamienie milowe streama.
Kolejnym punktem nowo dodanym jest sześćset tysięcy rękodzieło.
Co, co, to, co to znaczy rękodzieło?
Bardzo, bardzo tajemniczo, enigmatycznie opisane. Kolejny punkt to jest siedemset pięćdziesiąt tysięcy stream z Gothica trzy, a za milion złotych kisiel w basenie.
Aha, to może tego ostatniego to nie chciałbym widzieć, ale streama z Gothica trzy z chęcią bym zobaczył. Śledź.
A streama z Gothica trzy w, w basenie z kiślem?
No to już prędzej. Na koniec chciałbym wrzucić newsa dotyczącego bezpośrednio mnie i tego, nad czym działam ostatnimi czasy. Otóż od kilku miesięcy pracuję nad czymś naprawdę wyjątkowym i na Poznań Game Arena będziemy się widzieć. Będę podawać wam więcej szczegółów wkrótce, ale widzimy się. P G A dwa tysiące dwadzieścia cztery. To będzie coś mega. Dlatego dzisiaj byłem tak długo i wróciłem znowu druga w nocy i my zaczynamy nagrywać. Zadbam o siebie, będę dbać o sen, wy też dbajcie o sen i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku i w następne dni pojawią się też odcinki ze zwykłego line-upu, bo teraz przez te wyjazdy nie mieliśmy nawet kiedy się czymś zająć, ale pracuję i będzie coś fajnego i ciekawego.